Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do PEPCO i jak widzicie, pokazała się nowa gazetka, a w nowej gazetce mamy nowe bluzy i nowe spodnie dresowe. Tak więc możemy za bardzo fajne pieniążki stworzyć sobie świetny dres w takich wiosenno-letnich kolorkach i tutaj macie na przykład taki granatowy, dwadzieścia złotych bluza i tu akurat rozmiar mam sto pięćdziesiąt osiem na sto sześćdziesiąt cztery. I tutaj jest taki bardzo ładny zielony kolor, bluza piętnaście złotych, rozmiar sto trzydzieści cztery i taki bardzo intensywny różowy, piętnaście złotych, spodnie. I tu jeszcze jest taki zielony kolor, bardzo ładny. Za te spodnie zapłacicie dwadzieścia złotych. Są tu rozmiary dziecięce, ale ta sto siedemdziesiątka pasuje idealnie na naszą damską eskę bądź nawet emeczkę. Więc tak one się prezentują. Widzę, tutaj są cztery w sumie kolory: różowy, niebieski, taki ciemny zielony i, e, miętowy. I jeszcze tutaj jest w sumie jeszcze fioletowy, ale to jest taki dział dla takich maluszków. I tu ta ciemna zieleń dwadzieścia złotych i rozmiar sto czterdzieści sześć. No i macie tutaj ten kolor fioletowy, bardzo ładny. One mają bardzo ładne ściągacze na takich gumach, y, i właśnie na rękawkach i tutaj na dole. No ładnie to wygląda. Cena piętnaście złotych i tu mam rozmiar sto cztery, występują do rozmiaru sto trzydzieści cztery. I tutaj jest damska bluza dwadzieścia pięć złotych, one są w rozmiarach od S do dwa razy X L, więc tak to wygląda, że najmniejsze bluzy i spodnie kosztują piętnaście złotych do rozmiaru sto trzydzieści cztery, później do rozmiaru sto siedemdziesiąt kosztują dwadzieścia złotych spodnie i bluzy, a nasze od S do dwa razy X L bluza i spodnie kosztują dwadzieścia pięć złotych i męskie również będą takie dresiki. No więc, y, myślę, że, y, ciekawe, ale na pewno niskie ceny. Ja jestem zaskoczona, że dwadzieścia pięć złotych za bluzę i spodnie. Więc czekam na Wasze opinie, co myślicie o tych kolorkach. To są takie, myślę, już fajno, fajnie wiosenno-letnie kolory. Myślę, że ktoś znajdzie coś dla siebie. Pokazały się nowe dywany i tutaj między innymi taka nowość. Za ten dywanik łazienkowy zapłacicie dwanaście złotych, a rozmiary to pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów.
Nowy wzór wycieraczki. Wycieraczki kosztują dwadzieścia pięć złotych. I tutaj dwa modele nowe. Pierwszy i tutaj drugi. Kolejna ładna poszewka na poduszkę, taka wiosenna, kosztuje osiem złotych, a rozmiar tej poszewki to czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. I kochane, na dziale walentynkowym pokazały się karteczki, takie kartki walentynkowe za pięć złotych i tutaj macie duży wybór, tak więc jeżeli lubicie i korzystacie jeszcze z tej tradycji, to takie macie kartki do wyboru. I lecimy na ogród. Na ogrodzie znalazłam kilka fajnych nowości. Tutaj są osłonki, które były we wcześniejszych przeglądach, ale to jest totalny hit. Jaki w Action, taki teraz w Pepco. Pokazały się takie tam poduszka pod kolana, a tu macie podkładkę pod kolana do ogrodu w takim pięknym kwiatowym wzorze. Zapłacicie za nią trzydzieści złotych i uważam, że to jest po prostu must have. Jeżeli ktoś ma działkę, ogródek, to to jest taki must have. To jest hit po prostu ogrodów Pepco w tym e, przeglądzie. I tu macie nowe wzory rękawiczek ogrodowych. Zobaczcie, jakie piękne kwiatki. Ta nowa kolekcja ma właśnie takie fioletowo-żółte mm, kolorki i te rękawiczki kosztują pięć złotych i uważam, że one są chyba jedne z ładniejszych rękawic ogrodowych, jakie pokazały się ogólnie w sklepie. Nie widziałam chyba ładniejszych. Tu macie jeszcze taki ładny wzór w kwadraty, no i takie kwiatuszki. Kolejne takie ładne osłonki, one są metalowe w kilku kolorach i za tą osłonkę zapłacicie cztery złote, ale ma bardzo ładne takie jakby ala koronkowe wykończenie.
Powróciły słynne lampiony drewniane. To są takie świetne mm, dodatki do ogrodu. piętnaście złotych, słuchajcie, piętnaście godzin się palą. Wyglądają przepięknie, jak się je właśnie powbija w ziemię wzdłuż na przykład alejki. Ja widziałam coś takiego nawet na u mnie, y, ogródkach działkowych i powiem Wam, pięknie to wyglądało. Tutaj macie różne kolory tych świec w środku, ale tu macie szkło, więc możecie włożyć również później własną. No i w Pepco są cztery do wyboru: żółta, taka turkusowa, różowa i fioletowa. Kolejna nowość to kieliszki świąteczne, wielkanocne za pięć złotych na jajka. Bardzo ładne żebrowane szkło. I to jest hit, dzbanek w kwiatuszki, pojemność sto siedemdziesiąt mililitrów. Jest to dzbanek szklany, kosztuje jedyne dziesięć złotych, ale tak małego dzbanka w tak pięknym wzorze jeszcze w życiu nie widziałam. Zobaczcie same, no piękna nowość wiosenna. Czekam na Wasze komentarze, co myślicie o tym mini dzbaneczku. On właśnie może idealnie nadawać się na mleczko do kawy dla gości, no rewelacja. Bardzo tani zestaw sztućców dla dzieci, dwadzieścia złotych. I tu pokazały się takie wąskie, e, kieliszki do wody, do wina, cztery złote i pojemność pięćdziesiąt pięć mililitrów. Za ten zestaw zapłacicie piętnaście złotych. Na dziale kuchennym dostępne są też takie pojemniki, kiedyś pokazywałam, ale że idzie wiosna, no one są bardzo ładne, pięćset mililitrów i zobaczcie, pięć złotych, bardzo ładny tutaj jest wzór kwiatów i macie trzy wielkości, czyli pięćset mililitrów, następnie taki siedemset, są to pojemniki szklane z plastikowymi przykrywkami i siedemset pięćdziesiąt mililitrów kosztuje siedem złotych. I tu jest największy, tysiąc mililitrów za dziesięć złotych. I ja uwielbiam jaśki, tak jak i kubki i zobaczcie, jakie cudowne poduszki znalazłam. Zieloną i białą, dwadzieścia złotych. Ja lata temu kupiłam identyczną poszewkę, tylko pudrowy róż. One są rewelacyjne. Ten kolorek jest cudowny, zresztą ten zielony też. Polecam, z tym się nic nie dzieje. Wymiary tych poduszek to czterdzieści na czterdzieści centymetrów i naprawdę one są przyjemne w dotyku. Bardzo miły jest ten materiał. Polecam, bo mam i naprawdę jestem bardzo zadowolona. A teraz coś fajnego, nowy dyfuzor. Zobaczcie, jaki piękny. pięćdziesiąt złotych.
Ma podświetlenie tutaj multikolorowe, jakiś pasek musi być albo w środku. No cudowny, na dole drewno, u góry tak jakby jakiś taki koszyczek, no coś pięknego. Muszę zerknąć, albo kupię, albo zerknę, jak to wygląda w środku, bo naprawdę ciekawa jestem. No i panie wykładały te poduszki, tak więc z powrotem na sklepie pokazały się te poduszki i pościele z nowej kolekcji. Pościele dwieście złotych, a poduszki czterdzieści. No i przypominam, że są bardzo tanie wianuszki świąteczne, one są piękne, dostępne są w trzech kolorach, fioletowym, zielonym i kremowym. Do środka możecie włożyć świece, możecie ułożyć to jako dekorację taką leżącą, bądź powiesić gdzieś na firance oknie. To naprawdę pięknie wygląda, one są bardzo delikatne i leciutkie. Tak więc, kochane, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli cokolwiek Wam się spodobało. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, dziękuję za wspaniałe komentarze, łapeczki i subskrypcje. Oczywiście bardzo serdecznie witam nowe osoby na kanale, cieszę się, że do mnie trafiłyście i zapraszam na wcześniejsze przeglądy, ponieważ teraz tyle nowości jest w PEPCO, w Action, na moim drugim kanale Vlogsyla są inne sklepy, tam już jest z samą muzyczką, ponieważ za dużo trwa przerabianie filmów i ja nie jestem w stanie tyle filmów wrzucić naraz, ale naprawdę zobaczycie tam cudowne, nowe, wiosenne ozdoby, dekoracje z kik, z Dealza. Zapraszam. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Buziaczki. Cześć. Pa!